Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.
Cześć Mateusz, Mikołaj i Łukasz z Radia Widzew z tej strony. Czy się słyszymy dobrze?
Cześć, cześć, tak.
Okej, to dziękujemy bardzo za przyjęcie zaproszenia. No i na wstępie chciałem zapytać, jak ty oceniasz ten mecz Widzewa we Wrocławiu, który miałeś okazję komentować. Widzew przegrał to spotkanie. My też sobie z Łukaszem dyskutowaliśmy na ten temat, że mogło być trochę trudno Widzewowi się przestawić z tego grania pucharowego jednak o dużą stawkę, no bo to był ćwierćfinał, Widzew było włos od półfinału. Przegrał w jakich okolicznościach to wszyscy dobrze wiemy, no i nagle trzeba jechać do Wrocławia po prawie 150 minutach rozegranych w Krakowie, po niewielkim czasie na odpoczynek. No i Widzew raczej nie zagrał wielkiego meczu we Wrocławiu.
Czy ja wiem? Znaczy, wydaje mi się, że okej, nie zagrał wielkiego meczu, ale na tle drużyn, które...
A może lepszy niż niektórzy by mogli przewidywać.
No tak, no ale jak sobie popatrzymy na to, jak wyglądały wszystkie drużyny, które musiały grać w środku tygodnia Puchar Polski, no to wydaje mi się, że na tym tle Widzew nie ma się czego wstydzić zdecydowanie. Oczywiście Raków spektakularnie wygrał z Lechem i tutaj jest numerem 1, jeśli chodzi o tę kolejkę, no ale oglądałem też inne drużyny i to, jak one się momentami męczyły, dlatego wydaje mi się, że pierwsza połowa Widzewa całkiem udana, a w drugiej połowie Widzew został zaskoczony, nie potrafił zareagować na sytuację, która zmieniła się po prostym indywidualnym błędzie Rafała Gikiewicza i tutaj za to minus, ale nawet biorąc to pod uwagę, nawet biorąc pod uwagę to, że Widzew nie do końca potrafił zareagować na tę sytuację, no to wydaje mi się, że w drugiej połowie były takie momenty, które mogły absolutnie wszystko zmienić. To kiedy Daniel Myśliwiec wprowadził na boisko Imada Rondicia i to zgranie Sancheza, główka Rondicia, który trafia w Petkowa, no to to jest ewentualny gol na 1-1 i gdyby ten gol padł, to moim zdaniem bliżej strzelenia bramki na 2-1 byłby Widzew niż Śląsk, który w tym momencie już bazował na tym, że zrobiły się te przestrzenie i można zagrywać piłkę za plecy obrońców. Tam pierwsza ta mijanka okazała się spalonym, no ale za drugim razem padł gol, ale no ja mam takie, oczywiście tego nie sprawdzimy, nie zweryfikujemy, możemy sobie tutaj pogdybać, ale że gdyby tamta sytuacja została wykorzystana, no to raczej Widzew byłby bliżej tego, żeby strzelić drugiego gola przy tym układzie, który był na boisku.
Tutaj wspomniałeś już o błędnym piąstkowaniu Rafała Gikiewicza, a mam wrażenie, że to już nie jest pierwsze takie, przynajmniej w barwach Widzewa, bo w meczu z Wisłą Kraków też niestety wykazał się nie najlepszym wyjściem do dośrodkowania, które również skończyło się bramką. Czy myślisz, że to jest jakaś pięta achillesowa tego skądinąd bardzo dobrego bramkarza? Bo tutaj on też wybronił w obu tych spotkaniach kilka naprawdę świetnych sytuacji i naprawdę dużo trudnych piłek wyciągnął, natomiast akurat te dwie interwencje skończyły się niedobrze dla Widzewa. Czy myślisz, że to jest jakaś słabość Gikiewicza?
No tak, wiesz co, zastanawiam się, czy możemy Rafała Gikiewicza winić za tego gola, który padł w Krakowie. No po pierwsze, ten gol nie był zgodny z przepisami i o tym trzeba pamiętać w pierwszej kolejności, ale tutaj, gdy rozpatrujemy sobie tę sytuację tak stricte piłkarsko, no to on tam musiał interweniować w dużym gąszczu i wydawało się, że wykazał się pewnością w tej interwencji, że to była skuteczna interwencja. Ostatecznie to wybicie piłki może było trochę za krótkie, ale to nie jest taki błąd, który można mu bezpośrednio moim zdaniem przypisać. W takim sensie, że mógł się zachować lepiej, ale w związku z tym, że się nie zachował i padła po tej sytuacji bramka, to też nie jest tak, że przylepiamy mu większość winy za to, że to się wydarzyło. No a tutaj we Wrocławiu nie ma co polemizować i oczywiście był to duży błąd, ale generalnie nie wydaje mi się, żeby u niego gra na przedpolu była jakimś wielkim problemem, choć chyba przypominam sobie jeszcze taką sytuację w meczu derbowym, w debiucie Rafała Gikiewicza, która miała miejsce dość świeżo po tym, co się wydarzyło w Radomiu, po tej czerwonej kartce dla Kobylaka i tam oczywiście było w tym dużo przypadku, ale i nie było dużej dyskusji na temat tej sytuacji, ale no tam niechcący zrobił jednak przeciwnikowi pewną krzywdę, jeśli sobie dobrze przypominam, dlatego no może coś w tym być, że tej pewności na razie brakuje.
A jak widzisz tę sytuację ze spalonym? No dość kontrowersyjną, nie mogę o to nie zapytać, bo różne były te interpretacje. Wy w Canal Plus pokazaliście, że tam był spalony, później jednak zdaje się, że Adam Lyczmański się z tego wycofał, że jednak gol prawidłowo uznany. Była też analiza pokazana na twitterowym koncie PZPN-u, która też wskazywała na to, że spalonego nie ma. Generalnie dużo różnych opinii. Też Bartek Pawłowski wyraził swoją na ten temat od razu po meczu w emocjach. No dużo kontrowersji jeszcze w obliczu tego, że Widzew był świeżo po tym meczu pucharowym, gdzie no tam już został okradziony przez sędziego ewidentnie. Jak ty widzisz tę kontrowersję ze spalonym, też z faulem ewentualnym na Jordim Sanchezie, bo wiemy, że też o tym się dużo, dużo mówiło, bo o karnego nie chcę pytać, bo raczej też dyskutowaliśmy już o tym wcześniej z Łukaszem i uważamy, że no tam podstawy do podyktowania tej jedenastki były.
Mhm. Mhm. No wiesz, jak tak wyliczamy sobie i oczywiście Widzew ma pełne prawo protestować w związku z tym, co się wydarzyło w Krakowie, no ale tam ta czerwona kartka dla Kuna też była, tak? No to powiedziałbym, że tak gwoli ścisłości o tym tylko wspomnę, a jeśli chodzi o to, co się wydarzyło we Wrocławiu, o tę sytuację ze spalonym, to ja komentując ten mecz i będąc dość wysoko ustawionym, tak w pierwsze tempo wydawało mi się, że ten spalony naprawdę jest ewidentny i pani sędzia zwleka tylko z tym, żeby podnieść chorągiewkę, dlatego że sędziowie mają taki wytyczne i ostatecznie ta chorągiewka powędrowała ku górze. Później my jako komentatorzy nie mamy za bardzo ani czasu, ani możliwości, żeby weryfikować czy nawet poddawać wątpliwość to, czy linia jest dobrze narysowana, czy nie. Uznaliśmy, że skoro poszedł taki sygnał z wozu, no to komentujemy ten mecz, jakby właśnie taka powinna być decyzja, że ten gol powinien być uznany, że to rozwiewa wszelkie wątpliwości i wydaje mi się, że tutaj pewnie niepotrzebnie jako Canal Plus nie poczekaliśmy na tę analizę niedzielną Adama Lyczmańskiego, tylko już wcześniej staraliśmy się coś nakreślić, bo okazało się, że no nie było to precyzyjne. Dla nas to też jest jakaś pewnie nauczka, bo to jest na tyle ważna sytuacja i na tyle newralgiczny moment w związku też z tym, co się wydarzyło w Krakowie, że no też nie ma sensu mnożyć tych kontrowersji i w zasadzie dokładać jakichś wątpliwości. Dlatego no tutaj oczywiście wiążące, czy też no wiążące to może złe słowo, ale no my się trzymamy tego, co w niedzielę pokazał w Lidze Plus Ekstra Adam Lyczmański. No i okazuje się, że ostatecznie no dobrą decyzją było uznanie tego gola. Przy czym no, skoro jest to <laughs> takie trudne, no to nie wiem, czy te wszystkie głosy, szczególnie ze strony byłych piłkarzy, o tym, że z duchem gry byłoby promowanie właśnie takiej gry ofensywnej, że skoro my się przez 3 dni zastanawiamy, czy ten spalony w ogóle był, no to jak powinniśmy się zachować w tej sytuacji. Mam nadzieję, że Znaczy, kurczę, ciężko mieć nadzieję, skoro już następnego dnia mieliśmy podobną sytuację i równie złożoną, i równie zagmatwaną, czyli w spotkaniu Zagłębia Lubin z Koroną, ale mam nadzieję, że to jest jakiś taki moment krytyczny i już w dalszych tygodniach, w następnych kolejkach aż tak gorącej atmosfery wokół sędziów nie będzie, bo no kurczę, my musimy pamiętać, że ten sezon to moim zdaniem będzie wyjątkowy sezon, taki sezon naprawdę na styku, że o Mistrzostwo Polski do samego końca mogą się bić, może się bić kilka zespołów. Spadek też nie musi być wcale tak pewny, jak nam się wydawało w jakimś tam momencie, że ten Ruch może jeszcze powalczy, nawet ŁKS może jeszcze powalczy, choć tutaj matematyka jest dla tego klubu bezwzględna, ale no spadek też może nie być wyjaśniony do samego końca, dlatego no my potrzebujemy kolegium sędziów i potrzebujemy sprawdzonych, pewnych ludzi, którzy będą biegać po boisku, którzy będą siedzieć w wozie VAR, żeby podejmowali jak najlepsze decyzje, bo tutaj może dojść do naprawdę sporego wypaczenia, mianowicie, nie wiem, jedna, druga decyzja może zdecydować o tym właśnie, kto zdobędzie mistrzostwo, kto zagra w pucharach, kto ostatecznie spadnie z ekstraklasy, także no, trzeba wyciągnąć jakieś, wiadomo, że Widzewowi nic to nie zmieni, ja jestem waszym gościem i być może chcieliście usłyszeć coś innego, ale trzeba naprawdę wyciągnąć naukę z tego trudnego tygodnia i jak najlepiej się przygotować na końcówkę sezonu, żeby tutaj nie doszło do naprawdę jakiegoś dużego, dużego dramatu. A jeśli chodzi o ten karny na Jordim Sanchezie, no to dla mnie do odgwizdania jak najbardziej.
Mhm. A tak już odchodząc od tego meczu we Wrocławiu i tych kontrowersji i patrząc szerzej na Widzew w kontekście całego sezonu, jak ty widzisz ten sezon? No bo raczej nie oszukujmy się, Widzew na razie jeszcze tą przewagę nad strefą spadkową ma sporą i wydaje się, że no nie powinien mieć problemów z utrzymaniem w lidze, przynajmniej mam taką nadzieję, ale z drugiej strony też walka o coś więcej Widzewowi nie grozi, nie oszukujmy się. Jak ty widzisz ten sezon i generalnie taki długofalowy rozwój tego klubu, bo też o tym dyskutowaliśmy, zanim do ciebie wykonaliśmy telefon, że no na razie Widzew w tej ekstraklasie jest średniakiem i też my mamy czasem problem z oceną tych transferów, które no na przykład taki Lirim Kastrati, który dołącza do Widzewa, to część kibiców oczekiwałaby, że to będzie gość, który zje Pawła Zielińskiego czy Mato Milosza, a potem się okazuje, że to może być piłkarz, który po prostu będzie takim średnim piłkarzem w średnim klubie ekstraklasowym. Jak ty widzisz ten rozwój Widzewa długofalowy i czy uważasz, że to w najbliższych latach jest możliwe, biorąc pod uwagę możliwości finansowe właściciela, na co powinni się nastawić kibice Widzewa w najbliższych latach? Może tak.
Znaczy, wydaje mi się, że w tym sezonie może być lepiej niż w poprzednim, bo ja sobie wróciłem myślami przed tym meczem ze Śląskiem do tego ostatniego sezonu. No i tam w zasadzie po 22 kolejkach, a no w takim momencie byliśmy właśnie przed tym meczem ze Śląskiem, to było tyle samo punktów co Lech Poznań, tyle samo punktów co Pogoń Szczecin i byliśmy świeżo po tym meczu z Legią 2-2, gdzie Widzew miał szansę jeszcze wygrać. Wydawało się, że będzie walka o europejskie puchary, a do końca sezonu z tych 12 meczów udało się wygrać tylko z Miedzią Legnica po rajdzie Dominika Kuna, no i ostatecznie to było, nie wiem, 12-13 miejsce, coś takiego, gdzie przez moment wydawało się, że Widzew jeszcze wmiesza się w tę walkę o utrzymanie, także no, ja będę zdziwiony, jeśli nie będzie przynajmniej oczko albo dwa oczka wyżej niż w tym poprzednim sezonie i po tych perturbacjach na początku sezonu jednak wydaje mi się, że Widzew znalazł dla siebie jakąś drogę, bo Widzew ma tę przewagę nad kilkoma innymi zespołami, że jest powtarzalny, że zaczyna być widoczna ręka trenera w tym zespole, że może jeśli, no nie było tak, że Daniel Myśliwiec wszedł do Ekstraklasy z drzwiami i zrobił na wszystkich furorę i wszyscy się zastanawiali, nie wiadomo jaki to trener i dlaczego on pracował do tej pory w pierwszej lidze, a nie wyżej, no ale powoli mam takie wrażenie, że zaczyna przekonywać do siebie i obserwatorów Ekstraklasy i przede wszystkim tych piłkarzy, których ma w Widzewie do dyspozycji, że Widzew gra w charakterystyczny sposób, to zazwyczaj 4-3-3, tak, jest czymś, co nie jest też jakieś super częste w klubach Ekstraklasy, by nie powiedzieć, że jest dość rzadkie i tutaj Widzew pod tym względem może się wyróżnić, no ale no pozostaje temat tej jakości piłkarskiej. Ja na przykład do Lirima Kastratiego po tym meczu też mam pewne wątpliwości. Wydaje mi się, że przede wszystkim to nie jest piłkarz, który super czuje się w tych akcjach ofensywnych i zarówno jeśli chodzi o timing, jak i później jakość wykonania tych dośrodkowań na przykład, a w tym systemie chyba jest to dość jednak ważne, żeby ten boczny obrońca potrafił akcję odpowiednio oskrzydlić, no ale to wiecie, no na razie to tylko początki, jeszcze też bym też w pełni nie znamy tego piłkarza, jeszcze bym się wstrzymał z opiniami na jego temat. No, dla mnie to jest taki sezon dla Widzewa przejściowy, a rozliczać bym zaczął dopiero od tego momentu, kiedy będzie letnie okienko transferowe i od nowego sezonu, jeśli Widzew ma ambicje, żeby ustabilizować się na poziomie gdzieś tam pewnie za plecami tej czwórki, Pogoń, Raków, Legia, Lech. No teraz to się nie wydarzy, ale teraz można zbudować coś, co później w tym kolejnym sezonie zaprocentuje, także ja na miejscu Widzewa byłbym cierpliwy. Wiadomo, że to nie są nie wiadomo jakie możliwości, ale to jest też pewna stabilność związana z tym, że zawsze jest pełny stadion, że Widzew jest dużą marką i tak dalej, że na tle, nie wiem, tych średniaków, na tle drużyn, które są klubami stricte miejskimi i mają mnóstwo różnych problemów, czasami no, muszą sprzedawać piłkarzy, żeby w ogóle mieć na pensję typu Górnik Zabrze. Widzew ma jednak możliwości, żeby funkcjonować dość stabilnie. Nie wiem, czy musiałoby dojść do jakiegoś przełomu, żeby Widzew powalczył o coś więcej. Pewnie tak, pewnie musiałyby się pojawić zdecydowanie większe pieniądze w tym klubie, ale no, ja bym raczej z taką lekką dozą optymizmu zerkał na tę najbliższą przyszłość.
Mhm. A chciałem jeszcze zapytać o tą już w ogóle bardzo najbliższą przyszłość, konkretnie o spotkanie niedzielne z Legią Warszawa. Jakie masz przeczucia przed tym meczem, bo Widzew, no w sumie ciężko powiedzieć, że Widzew jest w słabej formie, nie powiedziałbym, bo jednak ten mecz z Wisłą, no może nie był najlepszy, ale o krok od awansu Widzew. Ten mecz ze Śląskiem, no też oceniałbym przez pryzmat tego, że było to zmęczenie po Wiśle, no ale wcześniej mamy dwie wygrane z rzędu.
Mhm.
A Legia, no ostatnio remis z Pogonią, ale wcześniej te tygodnie dla Legii nie do końca udane. Jak ty to widzisz? Przyjeżdża Legia na Aleję Piłsudskiego, no i zaczynają się te spekulacje, że teraz Legia jest słaba, że teraz jest szansa na to zwycięstwo pierwsze od 2000 roku. Jak ty to widzisz?
To znaczy ja może nawet nie patrzyłbym tak na formę Legii, a na to, że Widzew dość dobrze czuje się przeciwko zespołom, które się głęboko nie cofają, które będą chciały grać w piłkę i tutaj w tym upatruję szansy dla Widzewa, bo wydaje mi się, że Legia przyjedzie grać po prostu swoje, abstrahując od tego, czym to ta gra Legii dzisiaj ma być, no ale to nie jest zespół, który schowa się za podwójną gardą, w związku z tym no, wydaje mi się, że to jest dobry prognostyk dla Widzewa przed tym spotkaniem, no bo te mecze, nie wiem, z Lechem Poznań, który u siebie też oczywiście chce dominować, chce grać w piłkę i tak dalej, czy w spotkaniu z Górnikiem, który gra otwartą piłkę i taki mecze Górnika się ogląda z dużą przyjemnością, czy też z Jagiellonią Białystok, oczywiście ostatecznie mecz przegrany, ale też dobry w wykonaniu Widzewa i Jagiellonia też jest takim zespołem, który chce grać w piłkę, sprawia, że no, przede wszystkim wydaje mi się, że to będzie dobry mecz, no a po drugie, że Widzew nie jest bez szans w związku z tym, że Legia preferuje właśnie taki sposób grania.
Okej, no to byś miał rację, byśmy oglądali dobry mecz i zwycięski dla Widzewa. Swoją drogą ostatnio gościłeś u nas na antenie przed zwycięskim meczem z Lechem Poznań, więc mam nadzieję, że tym razem również twoja obecność na naszej antenie przyniesie szczęście i Widzew tą następną kolejkę, w następnej kolejce zwycięży. No ale bardzo dziękujemy ci za przyjęcie zaproszenia i za tę rozmowę o Widzewie. No liczę, że jeszcze będzie okazja w tym sezonie, żeby z tobą na naszej antenie porozmawiać. Także dziękujemy bardzo.
Jasne, dzięki wielkie za zaproszenie. Trzymajcie się.
Dzięki, miłego wieczoru.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.